Hej, dzisiaj będę robić fryzurę Adele. Jest inspirowana tym zdjęciem, które było na okładce magazynu Billboard, ponieważ Adele została wybrana artystką roku przez magazyn Billboard. I to są takie lekkie fale spływające i tutaj podniesiona góra. Coś w stylu lat sześćdziesiątych, więc dzisiaj będę próbowała to odtworzyć. Najpierw sobie rozczeszę włosy i powiem Wam od razu, że jest to fryzura, którą dedykuję użytkownicz-, użytkowniczkom szafy kropka p l, czyli szafiarkom, ponieważ zaczęłam współpracę z szafą i tam mam swój dział, swój dział wideo z fryzurami. Dlatego jest to właśnie pierwszy film, e, z trendami specjalnie dla szafiarek. Oczywiście również dla Was, dla wszystkich, którzy oglądają. Najpierw użyję sobie sprayu, ponieważ będę używać, e, prostownicy, użyję sobie sprayu Syoss ochronnego i wczesuję w całe włosy. Mam dzisiaj taki szeroki grzebień, który kupiłam w sklepie fryzjerskim za jakieś osiem złotych. Jest dobry do rozczesywania długich włosów. Ok. Teraz wydzielam sobie sam dół i będę kręcić właśnie za pomocą prostownicy dół włosów. Resztę sobie tu spinam u góry. Tutaj mam moją prostownicę Remingtona ulubioną i mam nadzieję, że umiecie już kręcić włosy prostownicą. Jest to bardzo łatwe. Wydzielacie sobie po prostu cienkie pasemko. Łapiemy tak u góry i okręcamy prostownicę wokół własnej osi, zjeżdżając w dół. Im bardziej cieniowane włosy, tym ładniejsze fale wychodzą. No i fale mamy tutaj, ponieważ ja mam długie włosy, to tutaj na dzisiaj będę je utrwalać lakierem Gold z Goldwella, który nazywa się Big Finish i ma siłę utrwalania cztery na pięć. No i co? I teraz będę oddzielać kolejne warstwy i pokażę się Wam, jak zakręcę już wszystkie włosy. Zajmie to około piętnaście minut mniej więcej. Ok, jestem z powrotem. Już wiem, dlaczego nie za często kręcę włosy. Po prostu jest to tyle roboty dla mnie. No ale dobra, na wyjście można się poświęcić. I włosy wyszły tak. Są już bardzo... Co teraz będę robić? E, biorę taką szczotkę z naturalnego włosia. I ta szczotka pomoże mi wygładzić włosy po wierzchu. One będą bardziej błyszczące. I złączę te loki razem. One będą po prostu takimi falami.
Właśnie mniej więcej jak miała Adele. Tutaj można sobie je tak układać w ten sposób, zwijać je razem. I tu góra będzie upięta, cała ta część z nad czoła będzie razem. Tak zebrana. Dobra, więc teraz moją kokówką wydzielam sobie właśnie tą, ten fragment. I ona ma mniej więcej, no mniej więcej stąd wzięte te włosy. W ogóle Adele ma przepiękny kolor włosów, ma niesamowicie zdolnego fryzjera. Naprawdę bardzo jej pasuje. Taki rudawy, naturalny brązik. Chyba że to jej kolor, ale myślę, że jednak farbowany. Dobra, mniej więcej tyle. I to będę sobie teraz, to sobie teraz oddzielę. I mam te boki tutaj, które, <laughs> jak widzicie, są mało falowane, no ale jak ktoś ma bardziej e, pocieniowane włosy, no to lepiej. Okej. Z tyłu ich nie podnoszę, bo one i tak cała ta, cały ten ciężar pójdzie do tyłu i przykryje włosy, które zostały tam. Ok, jak widzicie, ten bok jest już uniesiony. Trochę go tutaj rozczeszę, żeby nie było widać poplątanych włosów pod spodem. Ok, jeszcze sobie chyba na chwilę włączę mm, prostownicę, to będę poprawiać przód. Dobra, tak wyglądają. I druga strona. I teraz zajmę się tą górą. Uff, dobra. I to też sobie lekko podniosę właśnie kokówką, ale tylko w kilku miejscach, bo one i tak są dosyć napuszone. Reszta do tyłu. I wszystko szczesuję na gładko. Tak lekko do przodu właśnie można jeszcze podnieść te włosy. I ja dzisiaj użyję spinki z Go Favor, żeby je zebrać razem. Można oczywiście je związać gumką, można je przypiąć wsuwkami i tam jeszcze jakiś kwiatek. Ale ja właśnie będę przypinać dzisiaj tą spinką. Mam nadzieję, że to zobaczycie. Gładzę je jeszcze z góry. No i lakier. W sporej ilości, żeby to się trzymało. Uwalniam resztę włosów. Pasma, które mam z przodu, mimo że one są kręcone na końcach, to chyba wezmę cieńsze po prostu pasma. I jeszcze je dokręcę.
Za oknem zrobiło się już ciemno, ale jeszcze Wam pokażę, jak to wyszło. No i na koniec wrzucę parę zdjęć, żebyście mogły zobaczyć, czy, czy jest fajny efekt. <clears throat> To była inspiracja tą fryzurą. I mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia za tydzień. Pa, pa.